Dzień dobry, cześć, witajcie z tej strony K R Taczy i witam was w drugim odcinku serii Zagrajmy w Doom trzy. I zrzuciłem właśnie klawiaturę. Ale syf! Yy, będziemy sobie kontynuować oczywiście yy, grę. Yy, więc tak. Yy, grę postanowiłem ostatecznie trochę podgłośnić niż yy, przyciszać. Ze względu, iż yy, dostałem informację, że gra jest za cicho, a jestem za głośno. Więc wziąłem głośniej grę, ciebie wziąłem tak samo. Ale tak, yy, idziemy dalej. Jeśli dobrze myślę, że to, to powinno być tu. Strasznie wolno
All units, this is Sergeant Kelly.
stryka tym shotgunem.
Fall back to Marine H Q and await further orders.
Fajnie, fajnie byłoby się tam dostać. O! A no tak. Przecież ja się tu dostałem. <laughs> Okej. Okay. E, ale tak. Y coś unlockowałem. Bronię sobie odblokowałem, więc y, jest super. No i dos- nabyliśmy właśnie karabin, który... do którego mam mało amunicji, więc y, wracamy do shotguna. I tak. Idziemy oczywiście dalej.
All remaining Marine units, this is Sergeant Kelly. Unable to reach Mars City from our current position. Move to Marine H Q to regroup and await further orders.
Hey, you! Up here, quickly!
Żyjący gościu? O kurde.
I thought I was the only one still alive. I can't believe I found you. Something happened. I don't know what. It, it was like a shockwave. It, it passed through the entire base. People started changing. It was crazy. I, I was working up here on the vent shafts. I don't know how I survived. Go for help. Please.
Spoko. Próbuję znaleźć pomoc. O ile zdążysz przeżyć, to będziesz miał tą pomoc. Idziemy wentylacją.
Be careful. I don't know What's in there?
Ja też nie wiem, co in there. Poza demonami to... No to demony i zombie, no. Co to był za stąp? Ktoś tam dyszył. Coś ty sobie myślał, że mnie zaskoczysz? In your dreams, motherfucker. Ale go wykiwałem? Nie spodziewał tego. O, coś yy, zdobyłem, ale nie wiem, gdzie to jest.
This is Mark Stanton, Manifest Controller, currently stationed at Mars City. I'm not sure who to send this to, so I decided to send it to quite a few people. If you're on the recipient list, please take a moment to review this report. Quite important. I'm very concerned over the shipping procedures out here. I am the manifest controller, and as such, I need to be informed of everything coming in and out of Mars City. Someone here is subverting my position and preventing me from getting data on things being shipped. This is unacceptable. Not only could this reflect poorly on my upcoming review, but this is my job and I'm tired of being out of the loop. I have no idea who keeps telling the shipping crews to allow things in and out without allowing me to produce or procure the manifest. But whoever it is, it must stop. One of the dock workers actually told me to piss off when I tried to stop one of the last containers from going straight to Delta. I immediately filed a report and will follow up with the transit manager next time I see him.
H Q, this is Specialist Wilson.
End of log.
My team is gone. They're all dead. I'm running blind here. What are my orders? Over.
Specialist Wilson, this is Sergeant Kelly. Stay sharp, son. Move to your last known R P and fortify your position. You'll find it.
O Jezu. Jaki fajny. To jest ziomeczek. To jest mój homie. To jest mój homie. Ale tak, yy, z czego się dowiedzieliśmy z tej rozmowy, nie wiem, bo nie słuchałem. Ciemno to jak w dupie. O, on bez głowy chodzi.
No to ci dopiero. Jak mam... Szkoda, że ta latarka się tak szybko kończy. Przeładuj broń, może. Nie może w rę... Ale... O ty dziadygo. Żeś mnie nieźle wystraszył. Przeładujmy sobie karabin. I tak. Muszę się dostać dalej tu. A szczerze? Słaby jest ten karabin. Masz w japę. Kurwa, ale on był gruby. Szczerze? Tą grę idzie przejść całą z shotgunem. To jest pytanie, w którą stronę najpierw? Dostałem klip do czegoś. Ech. Jak na razie to wszystko ładnie wiadomo, gdzie iść w sumie. Ładnie to... Ładnie to jest zrobione. Tak jakoś nie idzie bardzo się zgubić. No i oczywiście jest to plus. Mając y, maksymalnie... Że ty przyjąłeś więcej. Nie, ja chcę karabin. Hmm. Ajaj. Dobra, wciąż mam sporo zdrowia. Na razie się leczyć nie będę. Ty... W razie, żebyś nie wstał. Tutaj mogę cię... Ej, sporo przyjął.
Sporo przyjął. Nie ukrywam, że sporo przyjął. Teraz pytanie. Nie, on wyszedł stąd. Tutaj nie przejdę, bo pali mnie ogień. Tutaj pewnie będę mógł przejść dalej potem. Jest. Jest naprawdę ciemno.
Connection established.
Marine, I can't believe you're still alive.
Wow.
I'm unable to return to Mars City. All passages out of the Delta complex have been blocked. I'm setting up a command post here. I can monitor status reports of the entire base from Delta Central Authority and communicate with other Marine teams. It's your mission to link up with Bravo Team and get that transmission sent. Head toward Alpha Labs. It's the fastest way to find them. I'll update your P D A security clearance from here. Good job. And good luck, Marine.
No i cyk. Tutaj oczyściliśmy chyba, z tego co wiem. Join up with Bravo Team in Alpha Labs. O, jak ja tu mogę przejść? Ajajaj. No dobra, tu jest na hasło. Hasła żadnego nie mam. Więc trochę tak pupa. Chodź ty, gościu. Chłopie, ile ty będziesz tego przyjmował? Już nie wiem, czy lepiej jednak nie chodzić z tym karabinem. No nie, ogień mnie bije. Dobra, może się cofnijmy i wyleczmy jednak już. Teraz trochę. Coś łyknąłem. Teraz gdzie, gdzie było to leczenie? Niestety nie pamiętam. Tu? zero siedemnaście. Nie. Naprawdę? Mogę?
Oczywiście wyleczymy się do setki. Bo po co się nie leczyć do setki, jakby nie patrzeć. Yy, nie tu. Ale tak, dobra. Idziemy dalej. Musimy przejść... Nie, nie tędy. Musimy przejść... Też tędy, tędy też nie. Yy... Zgubiłem się trochę. Tędy. Dobra, bo ja tu powinienem trochę więcej biegać. <laughs> Aż przypadkowo podskoczyłem, bo na prawym przycisku jest skok. A to ja chcę przeładować. Dobra. Nie wejdę. Trochę kupa.
The U A C is here to help you.
Wow! Co to była za wizja? Nie spodziewałem się, że wchodząc tutaj będę miał wizję. Boże. Nie ukrywam, że te trochę different czuję. Ale dobra. Są straszniejsze gry. Teamujemy się? Teamujemy się, mordo. Znalazłem robocika. No, strona jest gruby. A i on mnie prowadzi, no tak. Ale poczekaj, robociku, ja tu chcę najpierw sprawdzić, co tu jest. <laughs> A jak się fajnie po mnie cofa. Słodziak. Prawda, słodziak. No co tam, dup... No co tam, duperelku? No co tam, maluszku? Siebie jest naprawdę dobry homie. Ale poczekaj, gościu, ja tu chcę. Opa. Ja tu chcę.
Marine, you gotta get to Bravo Team quickly. They need all the firepower they can get. Sending that transmission is critical to our survival. Marine, if you run across any operational sentry bots, use them. Those guys pack a lot of firepower.
Dobra, nic tu nie ma, to możemy już za nimi. Ale on jest mocny, jeju. W ogóle skąd oni przyszli? Nawet nie miałem czasu przeładować, bo ten robot tak szybko zainterweniował. Dobra, to nie muszę na razie tracić amunicji jakoś zbytnio, to sobie wezmę pistolet. Dopóki mam tego robota. Dopóki ze mną idzie. Dobra, bo do tego jest dużo. A, dobra, tutaj nie wejdę. Kurde, szkoda, że ta latarka się tak szybko kończy. O, twój restrum. Czy nic tutaj nie ma? Nic tutaj nie ma. Eee, no to trzeba iść dalej. W automacie... Dobra. Mogę go co najwyżej pobić. O, iść, o, iść, o, u. To za te dziesięć dolarów, które mi podwaliłeś w tamtym tygodniu. Gnoju. Ej, ale odrzut. No, yy, wybaczcie że za tą małą przerwę, ale chciałem sprawdzić, ile mam nagrania. Ojoj. Tutaj nie będzie tak przyjemnie. A nie, jestem po prostu u góry. Ale dobra, bo znalazłem kolejną wiadomość i to chyba powinno być to. Aha. Tylko chyba dostałem informację, kto to jest. Tędy też nie. W takim razie którędy?
Ej. No przecież tam jest winda. Tutaj mogłem wejść tylko po... Nie wiem, po co mogłem tu wejść, ale mogłem. A tak to muszę jechać windą. Okej. Hmm. Mhm.
I don't think you understand, Doctor Betruger.
No, I understand everything.
I'm telling you now, Doctor, the U A C is taking over this operation.
Operation? Is that what you're calling it?
The situation is out of control.
It's not out of control, Swan. You are. I'll manage this, and you and your flunky will be taking control of nothing. Do you understand?
Yes, Betruger. I think I do understand.
Okay, Plan B.
Ale mu się ryj zaświecił? Ma strzelby między oczy. Ty te. A ten pistolet wolno strzela, Jezu. To nie to samo co w Half-Life'ie. Który...
Welcome to the Alpha Labs. Formerly designated Phase one by the Union Aerospace Off-World Research Division, the Alpha Labs began construction on October twenty-ninth, two thousand ninety-five, and became fully operational July seventeenth, twenty-one thirty.
dwa tysiące dziewięćdziesiąt pięć.
Originally created as the prime science and research facility, Alpha Labs are responsible for the development of leading-edge technologies such as the Elemental Phase Deconstructor, Hydrocar, and Molecular Fuel Storage Compressor, all presently being utilized right here in the Alpha Labs. These endeavors have allowed for much-needed expansion into the U A C's current leading research facility, Delta Labs, where Union Aerospace is opening all new opportunities in research and development.
No dobra, tutaj jest tylko telewizor.
With continued investment, the Union Aerospace Corporation strives for excellence and is committed to building a better tomorrow.
Może najpierw pójdę tu. A nie, nie pójdę tu. O, no niezła sieczka tu była. Nawet nie dałem mu szansy strzelić kuli. Ale pizduś.
No, oj, przez chwilę myślałem, że ktoś ma być za mną. Leo. O, okej. Czyli znowu nic nie ma. Tutaj amunicji nie dostanę. Ale tutaj mam leczenie w razie czego. Ała! Tego się nie spodziewałem. O, armor. Armor zawsze skibidi. Czekajmy, aż nam się latarka odładuje. Wow! Ej, dobra, bo ja już nie wiem... Okej. Dobra, dziewięćdziesiąt osiem zawsze będzie lepsze niż yy, siedemdziesiąt coś. O, kurde, pies mi szczeka. <laughs> Gdybym szybciej zareagował, to bym zdążył gościa wysadzić. Gdzie on jest? Jest ten gościu. Poszedł gdzieś grubcio. Tu jest beczek.
Don't stop, buddy. There's nothing you can do for me. They're all gone.
No. Dobrej nocki. Ja nie mogę tu.
Access denied.
Muszę znaleźć P D A Williama Banksa for Alpha Labs Clarence. Czyli był zapis. Znaczy, że coś tu może być. Tylko co? Albo... Albo gdzie? Bardziej gdzie? Armor shardy.
Zdecydowanie muszę się cofnąć, bo wybombiło to. To ich ładnie rozwaliłem. Nawet zdrowia nie straciłem. To mi się podoba. Widać, że jestem za dobry w tą, na tą grę. Tutaj cały czas te same wiadomości.
Welcome to the Alpha Labs. Formerly designated Phase one by the Union Aerospace Off-World Research.
Chyba te same wiadomości. Wow, dwóch ich jest.
Responsible for the development of leading-edge technologies such as the Elemental Phase Hydrocar and molecular fuel storage compressor.
Dobra, tego, że będą gdzie ich dwóch się nie spodziewałem. Dobra, odładujmy sobie latarkę. Idziemy dalej. Łapie jaki. Ciebie był amator. Kurwa, trafił mnie. No ale dobra. Mam dużo zdrowia. To nie problem, że mnie trafił. Problem byłby, jakby mnie nie trafił, ale dla niego. Ładow- ładowarka, latarka. Wolę się upewnić. Zamknęłyby się te drzwi. No i tu się coś teraz wydarzy. Who the fuck are you? Ale masz robot nóżki. Jest jakiś piesek. Mini boss? Bijesz się w końcu? A!
A, fajnie, że żebym go trafił wtedy. Dobra, czyli idziemy teraz tutaj, tędy. Ej, szczerze, tak trochę czuję się, jakbym grał w Feara niż y, Dooma. Może to dobrze? No, ale tak szczerze to... Nie, dobra, tutaj razem. Hmm. Dobra, zbiłem to do końca chyba. Ale tak, yy, w tym momencie zakończymy sobie dzisiejszy odcinek z gry Doom trzy B F G Edition. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Mam nadzieję, że głośność była dobra. I widzimy się w następnych odcinkach. Zapraszam do pozostawienia śladu po sobie. Mówił K R T C. Do zobaczenia. Cześć.